Pomóż mi! Ta przeklęta płyta nie chce się przesunąć!
Pewnie ci, którzy ją położyli na tym sarkofagu, przewidzieli odwiedziny hien cmentarnych.
Ech, nie wiesz, kim jestem, prawda?
Nie.
Profesor Vermont Jone, Uniwersytet Oksenfurcki, Katedra Archeologii Stosowanej. Według pewnej starej mapy w tym sarkofagu znajduje się bezcenny elfi manuskrypt. Rękopis z Darach. Może rzucić zupełnie nowe światło na konflikt elfów NL Sensit. To jak? Pomożesz?
No dobrze, otwórzmy ten sarkofag. Pomóż mi.
Bledek Lewin.
To wampir. Pewnie się tu regeneruje.
Jeszcze 5 minut. Czy to już 1358?
Nie.
No to spierdalać.
Ech, ciągle mi się zdarza coś takiego. No dalej, otwieramy jeszcze raz.
Niby po co? Widziałeś tam jakiś elfi manuskrypt?
Nie zdążyłem się przyjrzeć. Może lubi czytać do snu i trzyma go pod głową.
Niech będzie, otwórzmy jeszcze raz.
Czego znowu? Co minutę będą pukać. Kurwa, dość tego!
Pokaż, co umie.
Trzeba go było nie ruszać.
Szkoda, że nie dałeś mi z nim porozmawiać. Może wiedział coś o manuskrypcie.
Nie wyglądał na chętnego do dyskusji.
Cóż, może i racja. No nic, dziękuję, bywaj.